Co możecie kupić jako prezent na święta w budżecie do 260 tysięcy złotych?
Listę prezentów otwiera nam Kawasaki Ninja H2-SX SE, którego po świątecznym rabacie ponad 20 tysięcy kupisz już za jedyne 117 tysięcy złotych. Jeżeli osoba obdarowywana dużo porusza się po mieście i chcesz jej sprawić coś lżejszego i poręczniejszego, idealnym wyborem będzie model Z900, którego w podstawowej wersji z 4-letnią gwarancją możesz sprawić już od jedynie 45 tysięcy złotych. Natomiast jeśli chcesz podarować coś naprawdę wyjątkowego, to w nasz budżet idealnie wpasowuje się Kawasaki Ninja H2R. 330 koni mechanicznych, 200 kg wagi i silnik doładowany kompresorem sprawi, że w te święta nie tylko Mikołaj będzie latał. A na obdarowanie kogoś taką przyjemnością wystarczy jedynie 260 tysięcy złotych.
Nie zwlekaj i spraw swoim bliskim coś wyjątkowego w te święta razem z Kawasaki Moto Rakowski.